Yy, dobra, już jestem z powrotem. Oczywiście mamusia, jak zawsze. Wysłałem mnie do sklepu. Jak nagram let's playa, to muszę iść yy, do yy, Biedronki, po warzywka. Ale to nic niezwykłego. I wyjmujemy tutaj bronię, ponieważ tutaj będą rangersi. Nie wiem, czy to już, czy za chwilę. Wiem, że... Jezus Maria, się przestraszyłem. Boże. Tam już jest jeden ranger. Gin, dziadu. Boję się czasem ich, bo wyskakują z miejsc, w których naprawdę nie powinni być. I tutaj będą. Jak się gęsto z nich krew leje, zobaczcie. O, tu jest jeszcze jeden. Dobra. Bo nie będziemy mieli zaraz naboi. A nic nie zostawi, niestety. Dobra. Jeju, znowu ich nie zauważyłem, kurde. Dobra, kolejny zabity. To teraz taki problem, bo tak, mamy Bożka. A nie, dobra. Teraz trzeba iść do tego miejsca, co mówiłem, że będziemy zapieprzyć nie wiadomo ile, tylko po to, żeby znaleźć potem kluczyk. Tylko gdzie ten, gdzie to się wkładało, ten kluczyk teraz? No świetnie. Bo oczywiście ja nie pamiętam. Ojeju, skorpion. Ostatnio wam się podobały y, y, halucynacje Lary, więc pokąsimy jeszcze raz. Pozwolimy pokąsić. No, kąś. Wiecie, dla mnie to żaden problem. Dobra, i się zaczyna. Lara jest pokąsana. A nie wiem, może to tędy było? Zresztą zaraz zobaczymy. To się z czasem coraz bardziej ten obraz tak zmienia, zauważyłem. Nie wiem, czy to tu było, czy nie. Kurczę. Hmm. Ciekaw jestem, jak autorzy zrobili tą taką anima-, znaczy animację na taką zmianę. Nie wiem. Ale bardzo fajnie jest to zrobione. Nawet jak na takie stare lata. Tylko jak tam się szło?
No kurczę, teraz nie wiem. Dobra, wiecie co, żeby nie przedłużać, wrócę do was, jak już będę wiedział, gdzie to jest, dobra? Może zaraz wracam. Znaczy, gdzie to wezmę apteczkę może, żeby jakichś tam błędów ewentualnie nie było. Dobra, także zaraz wracam. Dobra, wracam, już wiem. No w sumie prosta droga. Tylko przypomniało mi się, co tam jest. Trochę pobłądziłem. Że... Dziwna kamera. I trochę dalej poszedłem. No ale trafiłem. Będą tam, od razu powiem, że rangersi po drodze. Spotkamy ich i to całkiem dużo. I już czerwono-czarnych od razu wam powiem. <clears throat> Tędy normalnie. Tutaj, gdzie Ibis był. Dobrze. Dobrze i szybko, ładnie. No, szybko nie wyszło, ale ładnie też nie. No dobra, i wyciągamy spluwę. Tylko co tu teraz? Uzi, Uzi, Uzi. I widzicie? Czarno-czerwony. Teraz tutaj ogólnie dużo będzie tych rangersów. Ale nie, ja się tam nimi zazwyczaj nie przejmuję. Dobra, lecimy. Chyba tutaj jeszcze jeden był, czy nie? Jezus, tego się już przestraszyłem, bo on inaczej wtedy wyskoczył. Ale oni przez tą przepaść nie przeskoczą. Dobra, to się udało. I tutaj jest to. Naprawdę jest niefajne. Tyle latać, bo ja, ja bym tego, ten... Jakbym nagrywał tego let's playa, to bym no... chyba trochę pobłądził. Dobra, i czas włożyć kluczyk. No nie, to taki... Dobra. I drzwi się ładnie nam otworzyły. Tak, i tutaj znowu rangersi. Bardzo lubię Uzi. W sumie, w sumie ja. Biorąc pod uwagę, że są... No nie są do końca mocne, to jednak lubię. Już byś mógł pa paść. Dziękuję. Ojejciu, długa jeszcze tutaj nas przeprawa czeka. W sumie to ja nie wiem, czy w tym let's playu zakończę teraz. Wezmę jej normalną broń, bo no dużo mi nie zostało. To równa liczba trzydzieści. Teraz tak, widzicie ten duży filar tu? Coś z nim zrobimy, o ile dobrze pamiętam.
No zabij go, Lara. Dobra, la, Lara, wyciągaj coś mocniejszego. I bum. Jeszcze raz. Dobra. Teraz musimy chyba iść tu. I aptenia od razu. Zbieramy. Tak jak mówiłem, wszystkie naboje i apteczki się zużyję. Nie ma problemu. Tam są naboje, ale nie chcę się od razu po nie iść teraz. Potem pójdziemy. Dobrze? Tylko pamiętajcie. Dobra. I lecimy. Monkey Swing. Sorry, ale mogę być trochę <clears throat> przymulony, bo bardzo wcześnie rano wstałem. Wcześniej niż zwykle. I już zaczyna mi odbierać energię. Powoli. No fajnie, no. Aptenia. Niezbędna. Tam jest dźwignia. Wisząca. Której użyjemy ładnie. No Lara, szybciej, szybciej. Fajnie takie się te bronie kołyszą. Kabura z, bro- z pistoletami. I teraz coś tam się działo, już teraz pamiętam co. O, tak. W ogóle muzyka taka zwiastująca zagładę, a nic strasznego się nie dzieje. Flary! Lecimy po nie. O Boże, przestraszyłem się go. Laro, zbieraj kochane flary. I zabij dziada. Nie oszukasz nas. Wystarczy, żeby się on odwrócił i papa. Dobra, i lecimy teraz tam, co nam się podniosło. Tamto. O, i zabieramy naboje. Dobra, i teraz musimy sobie oszczędzać znowu te bronie, bo one się jeszcze nam przydadzą. I już warto je oszczędzać. I zapis. Będziemy już klasyki używać. Nie wiem, czy teraz dobrze idę, ale chyba tak. Dobra. Pamiętam... No sorry, puknąłem w mikrofon. Pamiętam, kiedyś udało mi się takim fuksem przejść, że y, dostałem się tam na górę jeszcze przed tą y, kratą. Czy nie kratą, tylko tym... No co to ma być? Nic strasznego się nie stało. No ej. Nie wiem, co to miało być.
Tak, i tutaj znowu widzimy coś ładnego. Mianowicie przedstawienie pewnie Ramzesa drugiego, czy czegoś takiego. Aha, w ogóle przepraszam, że wprowadziłem was w błąd, jak mówiłem, że K V pięć to jest grobowiec Tutanchamona, bardzo przepraszam, nie. To jest grobowiec dwóch synów bodajże Ramzesa drugiego, także przepraszam, że wprowadziłem was w błąd. I fajne to było, takie zrzucenie tego, bardzo mi się to podoba. A nie, to nie. Właśnie to filarowi się nic nie działo, to tutaj robiło dziurę. Dobra, i aptenia. Spadliśmy. I ho hop robimy. Dobrze. I kucek. Ojeju, tylko sekret jest. Znaczy nie sekret, tylko naboje. W tej wnęce. Do Uzi, ale to zawsze coś. Dobra. Czy tutaj coś jest? Nie ma. Dobra. I tak, i tutaj się teraz rozpoczyna miejsce, którego ja za cholerę nie pamiętam. Po co to flarę wziąłem? E, apteczkę. Także, wybaczcie, ale ja wam tutaj podziękuję. W tej sali. Tak. Nic łatwego, krótko mówiąc. Ja wam tutaj podziękuję przy tej piramidce ładnej. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Serdecznie zapraszam do oglądania następnych odcinków. I dziękuję za komentarze i wszystkie opinie. Także dzięki za oglądanie i cześć!